No robi się teraz. Dobra, jest, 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 poczekajcie.
Co, ty już nagrywasz?
Tak, jest. Polskie sigma kropka aternos kropka me. Mm. A ty jesteś na spawnie?
Nie, ja teraz już wracam powoli.
Okej, no to wracaj przez korda, a ja tutaj będę robił to miejsce dla świń.
Bo byłem na spawnie.
Kurde.
Przez koordynaty wróciłem.
Oj, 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 mamy bardzo mało ziemi. Ej, pozbierasz jeszcze ziemię? Ziemię pozbierasz czy coś?
No była świnia, no!
Hmm.
Dobra, teraz mamy już trzecią linę. Ja, ja, ja wnoszę do bazy. Kolejny raz. Później trzeba iść do zwie- po zwierzęta. Zamiast tej świni to ja bym wybrał sam chickena. Fajnie by było mieć.
Nie, no, chickena to nie potrzebujemy.
Ta, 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 chickena nie potrzebujemy. Świnie.
O Boże, ty już jesteś w bazie?
Tak jest!
A to jeszcze poczekaj z tymi świniami, zostaw je tutaj.
Jezu!
Musimy bardzo dużo tego nazbierać.
Dość, że mi się nie chce czekać.
Człowieku, na chwilę. I teraz, teraz ja wejdę pierwszy do bazy, żeby zrobić, no i możesz już wchodzić. Tylko...
Ja chyba tylko jedną świnię będę najpierw wprowadzać.
Mhm.
Bo tutaj dwójka, no to... Tam trzy świnie będą. No, aś!
Ale tu jest gówno jest z tej świni. Nie, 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 ja ją zaraz wepchnę tam. Siłą. No właśnie.
Mm, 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 mm. Mm, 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 mm.
No,
Gast! No poczekaj!
no jest mały.
Ona jest już dobrze, ona jest już dobrze.
Maluszek jest.
Ale jesteś słodki! Dobra, wejdź do bazy, wejdź do bazy ze świnkami. Kurde, on nam ucieka!
Dobra, ja go wezmę do Bo on będzie latał. Wpychamy go też do bazy.
Mm. Ale on i tak będzie ta latał w tych miejscach, a nie tak daleko po, po całym świecie. Dobra.
Dobra, ja go przypnę. Na wszelkie wuja go wolę przypiąć. No świnia!
No świnia, bo umrzesz za chwilę. Za chwilę zdechniesz. O kurde, sorry, sorry, sorry.
Kogo walłeś? Gasta walłeś?
Ta, przez przypadek. A ty zginiesz, świnio. Gaścik sobie tam zostanie. Aha. Wchodź! Poczekaj chwilę.
No!
Poczekaj. Dobra, no, no schodź, no. No nie, no zostań! Zostań tutaj i teraz trzeba ją tutaj nakierować. I teraz...
No wyszła stąd.
No i teraz ją ciągniesz. Ona sama idzie. Idziesz. Idziesz.
Które miejsce wybrałeś?
Sorry, muszę drzwi zniszczyć, bo tak to ona nie przejdzie.
Wyjść! No Boże, oderwałaś się.
Jezu, ona jest problematyczna.
Powoli, powoli. Chodź. Chodź.
Wejdzie?
Chodź. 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 A wiesz po co?
Dobra, ja idę gasta doładować. Trochę go trzeba nakarmić tymi śnieżkami.
Dobra! Mamy pierwszą świnię.
Coraz lepiej rośnie. Mój ma... Ja czemu on tylko się obok mnie, on tylko stoi ciągle?
Dobra, świnia nie musi, nie musi nic jeść. No bo, no bo ty jesteś jego kolegą.
Mm.
No bo ty go tutaj zaciągłeś.
Ty będzie za nim mógł jeździć.
Witam trzy osoby na live'ie. Dobra, poczekaj.
No wbijaj na sigmy kropka p l. Sebastian pokaże, co jest do wygrania?
Znaczy nie pamiętam, w której to jest skrzynce. Chyba w żarcie, nie wiem. Śmieci mi stoi. O, taki oto kilof jest do wygrania. Diamentowy kilof.
Ja go pokażę w ręce, bo to jest mój kilof.
To jest kilof do wygrania.
To jest kilof i pierwsza osoba go dostanie, która wbije.
I teraz potrzebujemy jeszcze jednej świni, żeby je rozmnożyć.
Mam jeszcze jedną, jest nad tym, jest na tym. Na dworze.
No to masz linę, masz linę. Wyrzuciłam ci tą.
Na dworze ona powinna być.
No i jest.
Ale czy jest, to ja nie wiem.
Musimy te świnie obaj wziąć.
No zniszcz jej te drzwi, ja jej drzwi muszę z-, je zniszczyć.
Idę, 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 idę.
Dobra, spoko, ja zniszczyłem.
Eee, bali, bali, one for fish. One for fish. Trzy osoby, ale fajnie.
Idę, zrobię papier.
Chodź, chodź. Świnia już idzie. Ona utknęła.
I teraz wiesz, gdzie ją damy? Tutaj.
Tą też złapę.
I... Dobra.
Tą to ja lepiej w tu wprowadzę. Chodź, chodź.
Ona nie była bita. No śmieciu!
Chodź! No.
Śmieciu! No weź od tej strony idź! I teraz...
No.
Szybko. I, i teraz szybko puść, bo ja tutaj muszę zabudować. Puść szybko. I szybko idziesz, idziesz. Czym są karmione świnie? Chyba marchewką.
Ziemniakami.
A w sprawie tej wziąłeś ziemniaki z wioski na spawnie?
Chyba nie, ale możesz mnie ten.
Mamy, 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 mamy dwadzieścia cztery ziemniaki zwykłe.
No wziąłem, wziąłem, wziąłem.
I teraz... O, i świnka mała teraz jest robiona. O, zrobiłem małą świnię.
Pokaż.
Pa, zrobiona mała świnka jest.
Dobra, ja sobie... Ja mogę sobie zrobić ze sztabki złota ten?
Co? Co?
Yy, łopatę, łopatę. Bo ja muszę iść nazbierać.
Ale ty wiesz, że... Ty wiesz, że sztabka złota, łopata złota, no to to jest marnowanie złota, bo możesz się za złoto wymieniać, a złoto to jest najgorsza rzecz, jaka istnieje.
Czy z diamentu wolisz?
Żelaza.
Nie mam.
Jak to nie masz żelaza? Powinien być, a nie, ja mam, dobra. E, masz, wyrzuciłem ci tutaj przy farmie. Ej, co się robi z brodawek?
Dobra. Brodawek?
Mhm.
One były te do mikstur, do mikstur.
O, oki.
Znalazłem R M S-y. Tak? Jezus Maria! Nie mam tego!
Czego? No tu jest żelazo. No tu jest żelazo!
Dzięki, wziąłem. No wziąłem!
Ty masz włączonego mojego live'a w tle, to ty słyszysz dwa razy, co ja mówię.
No i mam to gdzieś, że ja to słyszę dwa razy. Dobra, walić to, że ja to słyszę dwa razy. Nie mam drewna! Drewna nie mam!
No to chodź do mnie. Ja mam tutaj tylko dwa, dwie deski, ja mam tylko.
A masz patyki?
No z dwóch desek się zrobi patyki.
Dobra, dawaj. Dałeś?
No dałem, no ma.
Nie drzyj się. Dobra. Ej, Sebastian, ty wiesz, co robi strzała widmo? Czy nie wiesz?
Nie wiem.
Ona podświetla ten, osobę, którą trafisz.
A my tyle tego mamy.
Dobra, ja, ja idę dla naszego gasta pokopać trochę tych. Nara, ja idę dla gasta kopać.
Okej.
Lecę!
Tak jest, widzowie, tak będzie wyglądało to.
Nawet lepiej to będzie wszystko wyglądało jeszcze.
Ta, ale na ten moment to tak będzie wyglądało.
Jo! On już urósł!
On jest już wielki!
Jaki?
To weź go, zasiądź, dosiądź go.
Czekaj, czekaj, ja muszę coś z nią załatwić. Jakiego chcemy mieć to koloru?
Żółtego.
A nie niebieskiego?
Żółty. Dobra, mam siodło, mam siodło, mam, mam siodło.
Ale to nie działa na siodło.
Tak mamy na niego siąść.
Wiesz, jak można na niego siąść?
Weź poukradaj, weź poukradaj rzeczy z farmy, wieśniaków.
Ja wiem. Właśnie, a skąd ty wiesz, że jestem na spawnie?
No bo widać, że aktywowano to P spawn. Poza tym mam operatora, więc widzę.
Nuggetsy mam, więc trzeba trochę zjeść, bo...
Widzowie, tak jest. Wyrównamy ten teren. To nic, że robię to gołą ręką. Kurde, witam trzy osoby. Wow, trzy osoby. Nie wierzę w was. To dla mnie dużo.
Ej, a, zatrzy... Ej, a jest zachowywanie E Q?
Um, zrobimy sobie Ender Chesta, ok? Tutaj u nas.
Dobra.
Mamy bardzo dużo tego.
Ale jest! Jest zachowywanie E Q.
Jest, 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 jest. A ja idę zrobię Ender Chesta, ja idę zrobię Ender Chesta.
Dzięki, to chociaż nie wiem. Masz żółty barwnik?
Żółty barwnik jest z kwiatków.
Mam mlecz. Mam mlecze, więc...
No, no to z mlecza będzie.
Czekam.
Ej, bo my potrzebujemy tego. Ej, bo ja muszę zniszczyć nasz portal. Cztery obsydiany muszę zniszczyć.
Czemu?
Yy, żeby mieć skrzynię, ale mamy płaczący obsydian. To chyba będzie działało na płaczący obsydian.
Nie, to tak nie będzie działało. No nie, bo ty zepsujesz.
To nie będzie działało na płaczący obsydian?
Nie, portal nie działa na początku.
A.
To idź do kopalni.
Czekaj, ja tutaj wyrównuję teren. Dobra, widzowie, nie, nie, nie będę tego robił ręką.
To jeszcze trzeba tyle do tych śmieci dać rzeczy.
Idę sobie zrobię diamentową łopatę.
A bo...
Łopata, diamentowa łopata.
Śmieć, śmieć, śmieć.
Dirt daj do budulcu.
A jeszcze mi coś będzie tutaj ze śmieci potrzebne, więc... Po co? Dobra. Tak to właśnie.
Dobra, to ja to zrobię kiedy indziej.
Stary,
Co?
zaraz wyjdziesz na dwór i ja zaraz ci coś zaprezentuję. A nie teraz.
Ale ja w tej... Ale ja w tej chwili jestem na dworze.
Mordo, a jak go nazwać? Można?
Mamy name, tak?
Nie, nie mamy name tagu.
No to po co? To czemu nie?
Dobra, ja się tutaj... Czekaj, ja się muszę podbudować netherrackiem. Heee, zobacz!
Ja też chcę.
Ale tylko, że one wolno latają. Kiedyś na to się przyda. Ja teraz wychodzę.
No to wejdź. Lewy shift!
To jak się z tego sięga?
Lewy shift.
A, shift. To git.
Ej, czemu ja tego prowadzić nie mogę?
O, dobra.
Teraz? Bo ja byłem, ja wstałem. Dobra, wychodzimy z tego.
Wyjdź, a ja spróbuję... O kurde!
Tu jest to święto małego gasta.
Ale się tym lata!
Pamiętaj, że jeszcze możemy zmieniać mu obszar. Te, te, te takie nie obszar. Jezu, on się urwał! Chyba. On się urwał!
Nie, nie urwał się.
Nie, dobrze, dobrze, że on tak jest. Jak ma tak być, to niech tak jest. Nie no, ładnie on wygląda. E, dobra. Ej, ale lepiej zamknijmy ten furtkę.
Ej, ja widzę, ja mam taki świetny pomysł.
Dobra, gra. Graj, graj, graj. Dobra, gdzie idziemy?
Ja szczerze ci coś powiem. Ja, ja teraz nie...
Dobra, ja się tylko na trik P V P tepam. Trigger. Lecie enterem, jestem na P V P.
Gdzie ty jesteś na Trigger P V P?
Tak.
A to co tam robisz samemu?
Tutaj nic nie ma ciekawego.
Jak jest się samemu, no to nic.
Ja tutaj bym se powalczył z jakimś widzem.
Właśnie widzę, że słyszycie. Ej, ten gaz jest dziwny.
No. Co dziwne.
No taki dziwny jest według mnie.
Ile, ile ja mam staków dirta, Boże. O kurde, słońce wyszło na chwilę. Jesteś?
Czekaj.
Ej, widzisz, słońce wyszło?
No.
To jednak pójdziemy sobie na boisko. Witam cztery osoby! Uuu, cztery osoby, dużo ich. Wersję, ten serwer odpowiada tylko na Javie. Na jeden dwadzieścia jeden kropka sześć. Chcecie sobie pobrać, no to proszę, dołączajcie. Pierwsza osoba, która dołączy, dostanie yy, prezent.
Ode mnie kilo. Widzowie, wchodźcie na polskie sigmy kropka p l. Jeżeli nie wyjdziecie, no to wasza strata.
Poczekajcie. No, a właśnie, zapomniałem wam powiedzieć, że nagrywam tam tego live'a z Kamilek dwa jeden trzy siedem. No możecie pisać na czacie, no śmiało, piszcie. Piszecie.
Ja już napisałem.
Wiem, wiem. Widzicie? Ja napisałem, Kamil napisał, to czemu wy nie napiszecie? Nie oszukujmy się, jesteście widzami, jesteście, a więc...
No jesteście. Ja, ja widzę tak jakby takim prawdziwym to nie jestem, bo ja nagrywam tylko. Wy jesteście widzami, więc wy możecie wszystko robić.
Ej, Dirta dać do śmieci czy do budulca?
Śmieci!
No to nie starczy nam miejsca, bo ja mam jakieś siedemnaście staków.
No to daj go, wiesz gdzie? No to daj go do już do budulcu. Trigger. Spawn.
Trzymaj to.
Jo, widzowie, widzicie, prawie budulec zapełniliśmy.
Wchodźcie, szybko wchodźcie!
Chodźcie, wchodźcie.
No bo macie szansę właśnie wygrać najlepszą rzecz.
Na serwerze w tym momencie.
W tym momencie to będzie najpotężniejsza rzecz do dostania dla widzów.
Kurde, ej, zabijesz konia, ej, zabijesz konia czy coś.
Jak naprawdę. Będziecie mogli wszystko kopać, co będziecie chcieli.
Ej, zabijesz, Kamil, zabijesz konia albo krowę, bo tak jakby...
Bez limitu. Tepnij mnie do siebie.
Potrzebuję skórę.
Ja już zabiłem. Ja już kilka nawet zabiłem.
Poczekaj, bo ja tutaj mam